Puchar Polski i tytuł mistrza zdobyła w tym roku Unia z Chorzowa. Oto fragment jednego z ambitnych spotkań z krakowską Gwardią. Sukcesy zawdzięcza Unia nie tylko celnym strzałom i twardej obronie. Puchar Polski to przede wszystkim efekt sumiennego treningu. Oto jeden z codziennych treningów Unii. Zaprawą kieruje trener Koncewicz. Rozgrzewka skończona, chłopcy. Rozpoczynamy gimnastykę. Popatrzcie, jak pilnie ćwiczy młody bramkarz Szymkowiak. Obok Albański, ongiś reprezentacyjny bramkarz, teraz jeden z trenerów Unii. Podstawą formy jest dobra kondycja. Trening piłkarza musi być wszechstronny. Dobry piłkarz posiada szybki start. Piłka chodzi przy nodze jak na sznurku. Zaprawa skończona, a na deser trening z piłką. Ten strzał dla Szymkowiaka to fraszka. Nie takie obronił w ciężkich meczach o Puchar Polski. Na stadionie Unii w Chorzowie odbywa się ważny trening piłkarski. Członkowie drużyny to młodzież ze szkół ogólnokształcących i zawodowych. Opiekunem młodych kandydatów do kadry narodowej jest Gerard Cieślik, zasłużony mistrz sportu. Pod jego kierownictwem chłopcy uczą się wszechstronnie panować nad piłką. Kto chce zasłużyć na pochwalę, musi dobrze popracować głową. Franek Brewka marzy o laurach Stefaniszyna lub Szymkowiaka. A teraz atak na bramkę. Jak widzimy, Cieślik jest nie tylko świetnym piłkarzem, ale i znakomitym pedagogiem.
A oto fragment meczu Unia-Górnik. Młoda kadra Cieślika stawiła się w komplecie. Zobaczycie zaraz, jak nasz profesor strzeli bramkę. Gola Cieślik! No i proszę, jest gol!